Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik BMW X5, jednostki napędowe niemieckiej produkcji, które są instalowane na dużym crossoverze. Na podstawie silników X5 opracowano wiele jednostek napędowych do innych samochodów BMW. Charakterystyka techniczna. Często za podstawę dla X5 przyjmuje się silniki młodszego brata, X3, które są uzupełniane różnymi dodatkami i modyfikacjami mocy. Głównymi konkurentami silników są jednostki napędowe montowane w Audi Q7, Mercedesie ML, Porsche Cayenne, Infiniti FX/QX70/QX60, Lexusie RX/GX, Range Roverze Sport, Volkswagenie Touaregu i innych. BMW X5 pierwszej generacji i generacja, nadwozie E53. Pierwsza generacja jest reprezentowana przez klasyczne silniki reprezentacji BMW. Gama obejmuje silniki benzynowe o pojemności 3,0, 4,4, 4,6 i 4,8 litra oraz 3-litrowy diesel. Przyjrzyjmy się głównym specyfikacjom silników BMW X5 pierwszej generacji.